Cześć, cześć, ja jestem Elliot, a to jest... Ze mną jest...
No dobra.
Tak, ty. A to jest mapa Escape, ucieczka poszukiwacza zrobiona przez ludzi z MPCForum, Kamosa i Harnaś 943. To co? Zasady czy historia?
Zasady, ale najpierw ja jeszcze powiem tak. Kamila z nami nie ma, bo rozchorował mu się mikrofon i do 10 listopada będzie w szpitalu. No i to jest taka bardzo przykra, przykra wiadomość, od tego czasu prawdopodobnie nie będzie odcinków, ale będziemy nagrywać escape'y.
Oj dobra, ja tam jestem, więc git jest. <laughs>
No i tam. Dobra, czytaj pierwszą linijkę, a drugą będę.
Oj tam, oj tam.
Pierwszą tabliczkę czytaj.
Czekaj. Historia
Nauka czytania. Mhm. Pierwsza klasa.
Avalon. Kiedy próbowałeś odzyskać diamenty świętego Joachima, zaatakował cię twój przyrodni brat. Ej, to jest nie fair.
Idź stąd! Kurde, PvP tu jest włączone.
<laughs> Ej, nie ma tak. Ale to jest źle napisane.
Przyrodni bracie. Won, przyrodni bracie.
Ale to jest źle napisane.
<laughs>
Mój nick tu jest źle napisany.
Oj tam.
Dobra. Powtórka z rozrywki. Świętego Joachima zaatakował cię twój przyrodni brat Elliot. Nie przez J ani...
I wsadził do swojego lochu.
I wsadził do swojego lochu. Teraz musisz powstrzymać w Co? Teraz musisz go powstrzymać w zniszczeniu miasta Avalon i pokonać jego przeszkody. Ciąg dalszy nastąpi.
Ciąg dalszy nastąpi. Nie cheatujemy, nie niszczymy bloków.
Don't cheat. Don't crash block.
Don't stawiaj blok. Play on peaceful.
Don't place block.
<laughs>
We play it on peaceful.
O, pies. Biorę piec, biorę kobla, stawiam... Nie kobla. Kobla też. Ale miałem tam węgiel i kobla, więc zrobię sobie płytkę naciskową, bo przycisk się chyba to nie będzie położyć.
Ty wiesz, że dla chcącego nic trudnego. Ale mamy ograniczoną liczbę materiałów, więc...
No tak.
Ty, to jest mój pierwszy escape, który nagrywam, wiesz?
Teraz już jestem pierwszy, haha, ty nie widzisz.
Dobra, idziemy, co tu mamy?
Tej jesteś ziemi. A to są zapisane kible. Kojarzy mi się to z kimś lub czymś, ale nie powiem z kim albo czym.
Fajna woda. Ty! <laughs> Wlazłem do tego, do kibla. Chodź tu, chodź tu, pokażę ci coś.
Nie jest kibel, to jest toaleta.
Chodź tu. I rozejrzyj się po prostu z tego kibla.
O! To jest mocy.
Dobre, nie?
Widzimy w nim to, czego normalnie byśmy nie dostrzegli.
No.
Dobra.
Moc w kiblu.
Ten nie ma takiej mocy. Tak tam to pewnie było gówno.
Żebyś wiedział. Tylko takie kamieniowate trochę.
O, znalazłem coś.
Co tam jest?
Idź, chodź tutaj do celi i zobacz, gdzie jestem. Przenikam przez ściany. Nie. Patyczak.
Daj patyczaka.
O kurde, położę się spać.
Daj patyk.
Nie. Ble.
Daj, bo użyję siły.
Wątpię, żebyś mnie pokonał, gdyż ja miałem patyk, a widzisz.
A ja miałem gówniany kamień. O.
Dobra.
Patrz. To jest guzik.
Kładziec.
Misja first. First mission. No chyba ich.
First mission. Nie, ziom.
Jak ja tu mam wejść?
Nie wiem.
Masz drabinkę?
Wziąłem sobie pochodnie, kleja.
O nie, o nie, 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 nie.
I jest gicior.
Wiem, co trzeba zrobić. Daj klocek jakikolwiek.
Ja tu umiem wchodzić.
No to dajesz.
Ja zawsze tutaj miałem wchodzić, a znając życie przy nagrywaniu mi to nie wyjdzie.
No raczej. Nie no, jaki cheater.
Ach, tam. Kurde, za dużo grałem w CS, a teraz naciskam Ctrl, bo chciałem kucnąć. Gdzie my musimy wejść, tak po pierwsze teraz?
Na kaktusa i z kaktusa gdzieś, albo nie wiem.
No ale po co mamy tam wejść?
Ja wiem, gdzie chyba trzeba wejść.
Dobra, wchodzę tam.
Wskocz do dyni, o.
<laughs> Nie. Jezu.
To jest złe.
O, słabiak. Znaczy po prostu szybko wyskoczyć. Dobra.
No idź, jak zejdziesz, to ja wchodzę.
Kurde, dobra właśnie. To niby miało się przechodzić w pół godziny, ale znając nasze umiejętności, będę to przechodzić przez 2 godziny w 50 partach.
Będzie się dłużej wrenderować po prostu i dłużej wrzucać na YouTube. Może tak, dobra.
Tak się nie da wejść. Gliny nie możemy stawiać chyba, nie?
No niestety ta gra jest tak upierdliwa, że nie możemy.
Nie, nie chodzi mi o to, czy możemy w ogóle klocuszki robić gliny i je stawiać. Sorry.
No idź już, jak się tak wyrywasz. Ja wiem. <laughs> To nie miało tak być, ale...
Mogę zniszczyć kaktusa? Tej, jak my nie możemy sobie z takim czymś poradzić, to co będzie później? Wlaź. Wlaź, panie.
Wiesz co?
Tej, czemu ty skoczyłeś w drugą stronę niż powinieneś? Oszukałeś.
Cheatujemy.
Nie gram, wychodzę.
I tak nie umiem tego <laughs> przejść.
Aha.
Kurde, to jest lawasz. Skaczę.
Skacz.
Jest. Jest.
Widzisz, ja to czułem. Po prostu jak robiłem escape'a, było to samo.
Możesz niszczyć piasek. Ukończyłeś misję pierwszą. Mission second. Second mission. A.
Au.
Właśnie się podpaliłeś.
Wiedziałeś, że lawa boli?
Nie mam pewności, czy ta mapa jest zrobiona pod 1.8 i czy możemy sobie przywoływać jedzenie. W razie czego, gdybyśmy na przykład nam zabrakło.
To jest peaceful.
Aha. To nie mam wątpliwości tego.
A ja ginę, ginę.
Aha, możemy niszczyć piasek, pamiętaj, a to jest na piasek właśnie. O, i jest skrzynka.
Dostaliśmy skilla.
Chyba to jest, nie przeczytałem dokładnie, ale chyba walutą tutaj taką jakby punktami jest glina właśnie.
A! To ile mamy już punktów?
7 i się podpaliłem. O, piec.
Nie ma już nic. What the?
Ty pewnie gdzieś jeszcze coś było, ale dobra.
Nie, o. Ale hojni są.
Ile? Co, czego? Dobra, to ty tam sobie się zabawiaj, a ja sobie pójdę.
Nie, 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 nie idź. <laughs>
Zlagowało mi. Aha. Masz helmet? A dla mnie coś tam jest?
No. Idź tam. Do skrzynki.
Uuu, ciastko.
Checkpoint 1, lol.
Nieźle mnie tak do siebie jeszcze.
Au!
Całe wdzianko mi się prawie... O, masz całe w głowie. <laughs>
Shit. <laughs> Ale strzały się skończyły.
Co? Aha.
Aha, tu se mogłem po prostu przejść.
Jesteśmy tacy słabi, że aż... Kurde, to już nie jest.
Nie.
No. W Minecraft jest potwór wilkołak. Fałsz. Żelazne drzwi da się otworzyć ręką. Fałsz. Diamentowy kilof jest wytrzymalszy od złotego. Prawda.
Ja zrobiłem lepszy quiz. Bo mój...
Chrzest Polski nastąpił w 966 roku. Prawda.
Najwyżej będzie źle.
Praca nad Minecraftem rozpoczęła się w 2010 roku. O, chyba tak. Mi się tak zdaje przynajmniej.
Nie wiem, ja to tylko od kamerowania jestem.
Bo powstała jakieś w październiku czy tam wrześniu 2010, no to tak, takie gry chyba nie mogli robić ileś tam miesięcy. Lat. Creeper telefonem porusza ma dwa razy większą, piorunem ma dwa razy większą siłę, prawda?
Wiesz, że ja tu mam ten... Jeszcze mógłbym zrobić przycisk po prostu i otworzyć drzwi.
Mógłbyś, ale nie jesteś cheaterem, jesteś dobrym Elliotem, nie jesteś wrodnym bratem i nie zrobisz tego, tak?
Fajnie wyglądam, nie?
No.
Jak idiota.
Jak drwal z pawiaka.
Teraz wyglądam lepiej, czaj. <laughs>
Ty w ogóle nie wyglądasz dobrze, ty nigdy nie wyglądasz dobrze. O.
Czapka ci spadła.
O, a to ja fajnie wyglądam. A w tej kurtałce fajnie wyglądam.
Mhm.
Dobra. Pitbull Terrier to pies pochodzący z Ameryki. Nie wiem, nie mam pojęcia. Creeper to cykająca bomba. Prawda. Bubo Bobo to puchacz pochodzący z Europy.
<laughs>
A skąd ja mam wiedzieć? Sokół wędrowny to najwolniejszy ptak na świecie.
Możliwe, ale nie.
Wątpię. Sokół? Sokół jest szybki chyba. No i co? Minecraft stworzyła firma Mojang. Na początku wiem, że to jakoś inaczej było. Że na początku chyba to nas tylko stworzył dopiero w październiku, no bo na stronie minecraft.pl odnośnik teraz taki.
Mhm.
Ostatnio pisało, że to, że właśnie chyba 2 dni temu, że urodziny Mojang.
Wiesz co? Popatrz, co mam w ręce. <laughs>
Nie, nie podejdziesz z tym. Mam strzałę.
Ej, dobra. Dobra.
Dobra.
Dobra, przeczytam pytania.
Diamentowy. <laughs>
Diamentowy kilof jest wytrzymalszy od złotego? No. Chrzest Polski nastąpił...
No chyba.
Czekaj, którego nie jesteśmy pewni, może tak.
No tego na przykład nie jest. Nie, to na pewno, to jest na 100%. Bo ostatnio się uczyłem z tego właśnie.
Dobra, ja ostatni raz w tamtym roku szkolnym, ale dobra.
Tutaj powinna być raczej prawda. Sandboxowa na pewno też. To też raczej. Sokół to... Nie wiem, prawda zrób, ale nie.
Dobra, czyli creeper to cykająca bomba V, że zrobimy? Pitbull Terrier to Co ty tam robisz? Tak? Aha, tam tak chodzisz po tym.
Tu było ten. Piasek był.
I co tam było?
Pochodnie.
Creeper to cykająca bomba, no dobra, prawda, zrobimy. Bo to płacz ropy fałsz na przykład. Nie mam pojęcia. To na pewno, z tej strony wszystkiego jestem pewien. Pitbull Terrier to pies pochodzący z Ameryki, weź odpal Google. <laughs>
Może wejdziemy do mechanizmu i obadamy, a potem odpowiemy na pytania.
Zaraz cię mogę tam do tego mechanizmu, bo tą cię teraz mogę wrzucić.
Ale no serio, bo ja tego nie ogarniam.
<laughs> Czekaj, czekaj.
Potem naprawimy wszystko. Mhm. Jesteś?
Ta. To czekaj. Kurde, nie mam pojęcia.
Się zaraz wszystko się okaże się. Ziom.
Zią. Dobra, nie. To jest dla mnie za trudne.
Ja mam bramki logiczne w małym palcu.
Mój łeb jest za mało pojemny, żeby co ogarnąć wszystko. Co ty tam łazisz, gdzie tam to.
Lul. Ten test jest głupszy niż myślałem.
A co tam? Nie tak? Dobra. Załatwiłem to Mission 5.
Ej.
Mam nadzieję, że to powiedziałem. Boję się teraz tylko jednego.
Postawię z powrotem.
Można jakiegoś checkpointa gdzieś zrobić coś? Łóżko.
Dobra, nie ogarniam tego.
Ja ogarnij tą następną tą. Tutaj zagadkę. Niby zagadkę, bo to nie jest zagadka.
No co, skakanko no. Ej.
No nie.
<laughs>
Kurde. Znając życie, nie dałeś mi opa?
Dałem. Stój. Patrz, jak to się robi.
<laughs>
Gratuluję pomysłu na życie.
Oszukali nas.
Banda złodziei polskich decydentów, takich jak tu chodzą.
Pusta skrzynka.
Panie Majesz, idź dalej.
Tylko się skończę palić.
Wyglądasz trochę jak Żyd.
Jak to się je?
Musisz mieć, jak masz pełne życie, to tego nie zjesz.
Dobra.
Panie Majesz, idź.
No, na pewno. Ty, ja żyję.
Ja raczej nie przeżyję. Ty, ja też żyję. Kurde! No tej, no trzymałem shift i umarłem.
No nie mów, no.
No nie, to nie.
Czekaj, przerzucę cię tu swoją siłą perswazji. Proszę.
Dziękuję. Ile jeszcze nagrywamy? Ciekawe, ale dobra. Mniejsza.
Nagrywamy ile wlezie po prostu.
Aha, czaję, już wiem, co musimy zrobić. Trzeba stąd jakoś wyskoczyć, tak? Dobrze myślę?
No. No proszę, proszę, nie przejmuj. Nagrywam.
Kurde. Nie, nie, nie. O, cicho. Tylko zmienię opcję.
Nie weszłeś.
Wszedłem.
Mhm.
Proszę bardzo, glina i pochodnie.
Przecież tu jest W. Ale gówno.
Chyba nie pomyśleli o tym, że jest teraz 1.8 i bardzo łatwo jest przeskakiwać tutaj te pułapki. Ja bez drabinki wszedłem tutaj na jedno.
Spadaj.
Nie. Przez ciebie pójdziesz, mam spadać.
No!
<laughs>
Bo cię kopnę.
Idź, dziadu. Sam mówię, żebym przychodził, teraz nie miej do mnie pretensji.
Ja mam utrudnione warunki.
Kurde, znowu Że niby jakie? Proszę ja ciebie.
Utrudnione, bo nagrywam.
Wyrodni bracie. Przyrodni, nie wyrodni.
Spadaj.
Ty jesteś pewien, że to na 1.8?
Czekaj. No chyba tak, mi się zdaje. Chociaż nie, to jest na 1.7 zrobione. Nie wiem już. 10 września było już 1.8? Chyba było, mi się zdaje.
Pre.
Nie. Mi się zdaje, że już było.
Czekaj, 10? No możliwe. Możliwe, że było, nie wiem.
Mi się zdaje, że już pod koniec tego sierpnia wyszło.
Okej.
Skokam, jak Adaś Małysz. Tyle, że Adaś Małysz nie skacze.
Ale skakał.
A, ale fuks. Nasz polski orzeł. Postawić pochodnie, ja tak mówię, to tak jasno. Myślałem, że lawa wylatuje gdzieś.
Mhm.
Ui, jestem na szczycie góry. A już myślałem, że to jest koniec mapy. Skacz. Ui, chodź razem to zrobimy. Albo nie, nie, ja pierwszy skoczę i tak będziesz mnie kamerował, dobra?
Czekaj, skacz.
Albo nie, jak w tym, weź. This is Sparta zrób.
Dobra, ja się kameruję.
Nie, zrób This is Sparta. Idź tutaj do tej tabliczki.
<laughs>
Zrób This is Sparta.
This is Minecraft.
<laughs> Jest.
<laughs>
<laughs> Ale zajęcie. Dobry, dobry pomysł.
Dis. Gonię cię.
This is przyrodni brat. Idź, przyrodni bracie, tą ścieżką wybraną przez stado żółwi. Zaraz, żółwie chodzą w stadach?
Tam, gdzie jest jasno, nie idź.
Ale fajną fontannę znalazłem i fajny ogólnie taki mini park.
Ja tu zwiedzam.
A ja cheatuję lekko. Sobie tak skaczę, skaczę i patrzę, gdzie tu jest droga na ławeczce.
Cheater. Pisało nie cheatować, deklu.
Oj tam. Kurde, sorry, zapomniałem znowu, że to.
Ej. Mhm. Wiesz co, ja sobie tą jasność ustawię jaśniejszą.
Jaśniejszą jasność.
No.
Aha, ja mam chyba pomysł. O, no wiedziałem, że takie coś tutaj będzie.
Że co?
Znajdź mnie, jeśli potrafisz.
To ja tam wejdę na samą górę, się rozejrzę. Tej fontanny.
Znajdź mnie, chodź tutaj. Albo tu jest taki tunel do nieba.
Czekaj.
Dobra, chodź, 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 chodź. Bo tutaj lecę, tam są jakieś następne te.
Do nieba nie chodzę.
O, widzę tą świnię chciałem.
Au.
Chodź tutaj, to zobaczysz, ucieszysz się, jak zobaczysz to, co ja widzę.
Do nieba nie chodzę.
Podoba się?
<laughs>
Aaaa! Teraz wyglądam.
Jeden redstone tu był.
Mapka stworzona przez koniec?
Wolno niszczyć ziemię.
Już koniec? Myślałem, że to dłuższy będzie.
Ja, mhm.
Połóż to. Ja uciekam. Nie wiem, że nie zadziałało.
Jak to nie zadziałało?
A ja się cieszę, że mam diamentowe zbroje, a tutaj nic.
Czekaj.
Idę to naprawić.
No kurde!
Nie chciałem. Rozwalałem to.
Jasne.
Ja jeszcze naprawię zaraz sam.
Ale że co, taka krótka mapka?
Pozwól
Lul.
mnie to naprawić. Co jest?
Odkryłem błąd.
Ja nie odkryłem błędu, bo ja to wszystko już zepsułem, ale... Jak to działało?
Zostaw to, ja to naprawiam właśnie. Odsuń się lepiej stamtąd.
Chciałem zauważyć, że ja te kable porozwalałem w dużej części i nawet jak tam naprawić coś na początku, to może tam coś nie działa. Cheater.
Mhm.
Jaka była komenda na latanie?
Taka.
Aha, to o to chodzi.
Dobra, wiesz co? Będzie efekty.
Jeszcze tego jeszcze nie kończymy, jeszcze nie kończymy. Ja to tylko naprawię. Proponuję uciekać. Proponuję uciekać.
Ja to biorę na klatę. Oh yeah.
Mnie się czanki nie załadowały. Ale już mi się załadowały. O. I takim miłym akcentem skończymy chyba, tak?
No.
Czyż się nie mylę?
Chyba że chcesz się pobawić z TNT.
Ciekawa propozycja. <laughs>
Ja wiem, jakim akcentem możemy zakończyć to.
100 lat dla wszystkiego najlepszego dla mikrofonu Kamila, żeby wyzdrowiał jak najszybciej.
No mniej więcej. Uderz mnie, spróbuj mnie uderzyć, kopnąć.
Czemu jest taki, jesteś taki?
Bo jestem pro.
Critical shoty dostajesz.
No to cóż, to chyba tyle.
Czekaj.
Komentujcie, oceniajcie.
<laughs> Jeszcze, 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 jeszcze. Jeszcze chwileczkę.
Wait for me, ziom.
I don't wait for you. I stay on you. Dobra. Odpalaj.
Ja to odpalę i się będzie z tyłu Odpaliłeś?
Odpalone. Kości już zostały rzucone. Już nie musisz odpalać, uciekaj lepiej. Co się nie zabije, cię nie wzmocni. Taka kolejna mądrość ludowa. Co cię nie zabije, co cię zabije, to cię nie wzmocni.
Mhm. No i nie, to chyba już tyle.
No, bo się rozgadałem, tutaj zaraz całą mapę rozwalimy. <laughs>
Źle to robisz.
Wiem, domyśliłem się.
To się robi tak, patrz.
Tak?
Nie.
Nie, dobra, kończ, kończ to proszę ja ciebie.
<laughs> Dobra, czekaj. Tylko czekaj.
Za czym ja mam...
Chodź tu, chodź tu, pokażę ci coś. Mechanizm, super.
Kurde!
Teklu!
Niechcący. Nie było dobrze.
Masz rację, kończymy.
Ale dzięki temu skończymy, właśnie.
<laughs> Oceniajcie, komentujcie, subskrybujcie. Dzięki i do zobaczenia. I cześć. Pożegnaj się.
Uj. Dobra, na razie.